Witam serdecznie. Tu Wielki Rabadżi. Dzisiaj będę nakręcał film, który będzie bardzo krótkim filmem, ponieważ myślę, że robię za długie filmy i po prostu ostatnio mi na YouTube nabiło cztery godziny oglądania moich filmów. Czyli przez cztery godziny ktoś na mnie patrzył. Wyobrażacie sobie to, że siedzicie sobie tak elegancko, spokojnie, a tu naprzeciwko was siedzi ktoś i patrzy się wa- na was przez cztery godziny, cztery bite godziny wlepionego wzroku w wasze twarze. Więc postanowiłem robić krótsze filmy. Może będzie mniej stresująco. Właśnie. Dzisiaj jest poniedziałek. Właśnie idę do sklepu. Ha? Idę do sklepu. A tam sobie siedzi gołąbek. Zobaczymy go. Czy go uda powiększyć. Jaki ładny gołąbek. Sobie siedzi tam gdzieś. No dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej. Wiosna idzie. W ogóle. Wszystko się roztopiło. Nie ma już śniegu. Pozostały tylko pozostały tylko znaki. Znaki. Zagrożone gatunki. Przebudźmy się. Czyli byli tutaj świadkowie Jehowy. Świadkowie Jehowy u... robili sabat. Świadkowie Jehowy robili sabat w lesie.
No i co tam dalej z tą wiosną? Wiosna wita. Ptaszeczki już ładnie zaczęły śpiewać. O kurde. One zawsze jak czują wiosnę, to zaczynają być takie, tak piszczą wtedy tak radośnie, ojej. Tak, tak z taką, taką radością. A potem się uspokajają. Nie, bo się już w sumie przyzwyczaiły. No i odnośnie tego kręcenia tych filmów na to YouTube, to będzie wyjątkowo krótki film, ponieważ nie mam zamiaru zbytnio owijać w bawełnę i będę się streszczał, więc pokażę wam troszeczkę mojego wiosennego lasu. Wiosennego lasu. O. Tutaj jest taka miejscówka. Dziura jakaś. Pewnie pogórnicza. No i jakie mam wspomnienia z tą dziurą? <laughs> Tutaj kiedyś na środku nie było tych drzew. Kurde, jak te drzewa wyrosły. Ja już taki stary jestem, a takie duże drzewa wyrosły. Bo ich kiedyś nie było. Były mniejsze. Praktycznie ich nie było. Tutaj była taka... Tutaj była... Tam były drzewa. Żeśmy linę taką zawiesili z, z, z dzieciakami z bloku. I żeśmy se robili takiego tarzana. I żeśmy się na tej linie bujali. No, dzieci lubią się bujać na linach. Generalnie. Myśmy sobie radzili w ten sposób, a nie inaczej. No i zawsze się tam bawiliśmy, bo tam był fajny piasek. W tym piasku przynosiliśmy sobie żołnierzyki, różne zabawki typu mapety, takie fajne małe gumowe. No i żeśmy się bawili różne rzeczy tam z różnymi dzieciakami. Odnośnie tego filmu, ten film będzie wyjątkowo krótki, ponieważ ostatnio przez cztery godziny ludzie się na mnie patrzyli i ja nie wiedziałem, co powiedzieć generalnie. No, ale wiosna idzie, trzeba było się zainteresować.
Upuszczeniem soku z brzozy może. Może by upuścić trochę soku z brzozy, bo się ciepło zrobiło. Można by było sobie troszeczkę podreperować organizm, który na co dzień karmiony jest. No proszę, resztki śniegu. Resztki, naprawdę resztki. Takie resztki są warte na wagę złota. Ja się dziwię, że ludzie tego nie zbierają, nie sprzedają na aukcjach internetowych. Przecież za to można by było kupę hajsu ściągnąć. Jakby tak na przykład wysłać trochę śniegu do Punjabi. Punjabi to oni mają tam najniższą temperaturę roku jeden dwa stopnie. Więc ja myślę, że taki śnieg to dla nich byłby atrakcją turystyczną i wiele by dali za to, żeby zobaczyć takie coś. Czy prowadziliby swoje dzieci, chodziliby całymi rodzinami. Byłoby fajnie. Właśnie zbliżam się do mojej posesji. Patrzę tak ogólnie, czy, czy czegoś fajnego nie ma, ale nie ma. Nie ma niestety. Wejdziemy jeszcze do środka. Sprawdzimy, jak nam tynk położyli. No popatrz. Jak ktoś wyrzucił takie jakieś lampy. Nie wiem, co to jest. Ha. Nie wiem, co to jest. Ale jest to za duże i za niewygodne, żeby to brać. Popatrzymy sobie, co tutaj ciekawego nam los przygotował. No, ale raczej nie widzę nic ciekawego. Pusto. Pusto, pusto, pusto. Pusto, pusto, pusto. Tak jak powiedziałem, będzie to krótki film. No. Więc streściłem się bardzo szybko.
Idziemy dalej. Tutaj jest Buda. Buda, ha, spotykalnia. Tutaj się ludzie spotykają. No. Spotykarnia, rnia, przez R. Spotykarnia, spotykarują się. Tutaj kiedyś była taka knajpa, co się nazywała Gawra. Gawra, no. I w tej Gawrze też się ludzie spotykali. No i spotykali się na różne piwo. Nawet raz brali narkotyk. Wstrzykiwali sobie marihuanę. Wcierali sobie marihuanę w miejsca intymne. No i potem wszyscy z tych wcieraczy, nie wcieraczy wyjechali za pieniędzmi, za pieniędzmi wyjechali do wielkiego świata, a zostali sami spotykarcze, czyli dzieci i starcy. No, generalnie jest tak. No jak się tam spotykali, to kiedyś była taka historia, że była dziewczyna tam, no nie wiem, barmanka czy nie barmanka. No, no i tam podobno ją zaciukali. Zabili ją. No i tak, no bo koło lasu, a nie miała przy sobie akurat ważnego, ważnego dokumentu, więc milicja nie mogła jej obronić. No a dziewczyna nie, nie mieszka przecież w Teksasie i nie ma przy sobie karabinu maszynowego jak przeciętny transwestyta, tylko opiekowana, o, opiekuje się nią władza ludowa, więc dziewczyna oddała życie dla idei i umarła na posterunku pracy. Nie doczekała się emerytury, a miała z trzydzieści lat, więc myślę, że dziesięć lat płaciła już emeryturę.
Więc trochę kasy już tam było odłożone. Teraz wchodzimy na następną posesję. Na następnej posesji, oho, ho, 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 mamy pilot. Pilot do D V D Lark. Pilot do D V D Lark. To Lark produkuje D V D? Cóż my tu jeszcze mamy ciekawego? Tutaj mamy klapkę dwa megapiksel. Pewnie jakiś telefon typu Nokia. Ale na pewno go tu nie będzie. Głębiej nie grzebie. Oho, ho, ho, ho. Jakieś ciekawe rzeczy. Ciekawe rzeczy. Takie woreczki nieznajomą zawartością lubię. Tutaj co tu mamy? Kacz i stendo. Cholera. Nie wiadomo co to jest. Nie wiadomo co to jest. A co tu mamy? Standardową standardową zastrugarkę do tych ołówków. Tu mamy jeszcze, co to jest? Jakieś do buta. To nie będzie nam potrzebne. Oczywiście zapałeczki. Zapałeczki nóweczka. Więc tam długopisy dwa. Więc długopisy biorę. Długopisy biorę, bo lubię długo pisać. Myszka, o proszę. Gumka do ścierania. Taka jakaś kurde dziwaczny materiał, ale też biorę. Cóż tu jeszcze mam? Jeszcze mam te takie. Ja myślę, że to będą jakieś naklejki. Ale do czego? Cholera to wie. Cholera to wie, ale weźmiemy to. Weźmiemy to, dowiemy się z internetu. Tu mam jeszcze kawałek taśmy klejącej. No ale niestety jest już taka malutka, więc nie biorę. Wezmę tylko to. Może się do czegoś przyda. A! To jest otwieracz do butelek. No popatrz. Jaki fajny otwieracz do butelek. Ho, ho, ho. Otwieracz do butelek. To też można wziąć.
No i jakieś dla ukochanej jakieś masońskie znaki. Założymy sobie od razu na rąsie. O proszę, będę wyglądał jak mason. Tak. Zapałeczki też weźmiemy. Zobaczymy jeszcze, może coś będzie. Tu jest jakaś tasia na super mały telefon. No tu chyba już nic nie będzie. Ale nie grzebię, bo się ubrudzę. O proszę, wąż. Jak byłem dzieckiem, takiego miałem. Nie wiem, takie coś to jakiś Francuz wymyślił ten Rubik. O, był taki zdolny wymyślacz, on wymyślał dzieciom zabawki. No. I potem te wszystkie postkomunistyczne cerepy zaczęły robić te kostki Rubika, te węże i to wszystko. I to było tak tym nasrane, te kioski ruchu. Książek nie ma ciekawych. W sumie to szukam pudełka. W sumie to szukam pudełka. No i było tak nasrane tych zabawek. No ale niestety potem się zrobiło tak, że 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 książek jak no właśnie pięć, dziesięć, piętnaście. No i po tym jak jak prezydent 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 Wałęsa skoczył, potem stał się cud. O, jaki fajny, patrzcie. Potem stał się cud. Ludzie zaczęli sprowadzać wszystko z Chin. No i stali się prestiżowi. No i możemy się cieszyć takimi tymi, o właśnie. O to pewnie made in China. Pewnie z McDonalda. Fajny, kurde, taki bojowy. Wing, wing, wing. No, tak jak powiedziałem, to będzie najkrótszy film. Patrzcie, patrzcie jeszcze o jak wygląda fajnie zryta ziemia. Tak powinna wy- wyglądać zryta ziemia. Fachowo zryta ziemia, a ludzie powinni tutaj posadzić kartofle. Chociażby po to, żeby do, dokarmiać dziki, które zryły tą ziemię, żeby chłodne, głodne nie chodziły.
Bo władza ludowa zapowiedziała, o proszę tu biznes, kupię mieszkanie, może być zadłużone, do remontu. Kupują wszystko jak leci. Zadłużone, niezadłużone, zburzone, niezburzone. Wszystko kupią. Ludzie tak mają. Ma za dużo pieniędzy, to kupuje. No. I potem się okaże za dwadzieścia lat, że takie miasto to już nie jest miasto, tylko miasto należy do jednej osoby. A jakiej? No to się dopiero okaże. Ja stawiam na dziadygi P Z P R-owskie. <coughs> Tyle lat, tyle lat już ich widzę, więc ja myślę, że się za bardzo nie zawiodę i będzie stare po staremu, dobrze i cudacznie. Wszyscy wezmą po emeryturze, dzieci wyjadą za granicę. O proszę, jakie ładne dzieci. Nie będę pokazywał dzieci, bo niestety na YouTube nie można pokazywać dzieci, bo dzieci są skarbem, więc nie będę ich pokazywał. W ogóle ludzi nie będę pokazywał. Tych, którzy nie chcą. A no, w sumie się nie pytałem, no nie? No. No generalnie jest jak jest. Jak już zapowiedziałem dzisiaj, film będzie wyjątkowo krótki, ponieważ ludzie się na mnie patrzą i, i po prostu się stresuję.
Ja wiem, co mówię.
Dlatego po prostu będę już kończył, bo za chwilę wchodzę do sklepu po moją bananową, bananowo-goździkową, e, mój bananowo-goździkowy nektar, który piję sobie z, z rurki, z rurki z kokosa. No i myślę, żeby tak wziąć pięć sztuk, żeby się za bardzo nie nanosić. No chyba, że będzie osiem, no to wezmę osiem. jedenaście nie wezmę, bo się boję, że mi plecak urwie. No. Tutaj są firmy niesamowite. Biznes trwa. No to tak.
Zapraszam do subskrypcji, bla bla bla, do lajkowania, bla bla bla, do udostępniania. Trututu, Wielki Rabadżi z kanału Ryj Jak Telewizor. Zawsze wasz, zawsze wasz i jeszcze raz zawsze wasz.